Każdy z mężczyzn chce was przelecieć. Taka jest jego nadrzędna myśl, kiedy on spotyka każdą z kobiet.
Chciałabyś być w kobiecej energii, spotkać prawdziwego mężczyznę, lecz oni wszyscy chcą tylko jednego. Mężczyzna nie oczekuje, byś była praczką i kucharką.
Dziewczyny chcą być kobiece, chcą być w kobiecej energii. Natomiast kiedy zaczynam je pytać, jaka kobieta powinna być, co właściwie różni ją od matki, dziewczyny często nie wiedzą w ogóle, o co ja pytam. Tym się różni kobieta od matki danego mężczyzny, że jest pomiędzy wami więź seksualna. Matki się nie chce rżnąć. Taki jest temat. Trzeba przerobić grzeczną dziewczynkę. Dlatego, że mężczyzna może was kochać, może mieć do was mnóstwo cierpliwości. Przede wszystkim mężczyzna chce, żeby jego kobieta była dla niego tym początkowym czymś, czego on szuka. Czyli seksualnej partnerki, bo tak nas zbudowała natura i tak nas urządziła i tak nas skonfigurowała, że mężczyzna jest zdobywcą i chce zagrzać swój korzonek. Ale jeżeli dziewczyny wy się oszukujecie, że on ma z wami być, bo wy jesteście takie cudne w środku, no to to się nie wydarzy. Dlatego, że każdy z mężczyzn, który jest z wami, był lub będzie, przede wszystkim i najpierw chce was przelecieć. I tego się zmienić nie da. I nie ma ku temu właściwie potrzeby. Także jeżeli chcecie pracować nad swoją kobiecą energią, będziecie musiały zajrzeć w tą swoją ciemną stronę i będziecie musiały odnaleźć tą wewnętrzną dziwkę. Bo jak nie, to on odnajdzie tą dziwkę w kimś innym.